Proszę o głos panią dyrektor.
Witam Was serdecznie. Na samym początku chciałam Wam złożyć życzenia z okazji Dnia Dziecka. Co prawda trochę spóźnione, bo te życzenia, to święto było wczoraj, ale życzę Wam wszystkiego najlepszego. Samych piątek w szkole również. Chciałabym przedstawić, kto do nas dzisiaj przyszedł. Witamy serdecznie pana wiceprzewodniczącego Rady Miasta, pana Jana Kaczanowskiego, panią inspektor do spraw organizacyjnych Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Jolantę Andrysiak-Walas. 5. Lubuskiego Pułku Artylerii z Sulechowa, którzy przywieźli ze sobą wyrzutnię rakiet Augustę oraz żołnierzy 35. Skwierzyńskiego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej, którzy w sali gimnastycznej postawią wojskowe stymulatory strzeleckie. Także mamy tutaj bardzo zaszczytnych, bardzo zaszczycili nas świetni goście.
Dziękujemy pani dyrektor. Moi kochani, zanim przejdziemy do zabaw, taka jedna mała ciekawostka. Gości drogich, kochanych, zapraszamy do wspólnego czytania Lokomotywy. Zaczniemy od pani inspektor.
Julian Tuwim, Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna.
Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgel nią sypie. Wagony do niej podczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza i stali.
Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się natężał, to nie udźwigną taki to ciężar.
Nagle gwizd, nagle świst. Palała wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej.
Zapraszamy na krótki pokaz
Ciężkie!
Dobra. Ja namaluję! Nie musicie do kosza, tam ile było rzutów trafionych? To na pocieszenie. Pocieszenie jedynie. Nie spoglądam.
Jeszcze do góry. Niżej, niżej celuj. Niżej, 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 niżej. Troszeczkę.